Cześć! Tu znowu Marzena z Fitness w każdym czasie, w każdym miejscu, czyli Fitness Anytime, Anywhere. A mam nadzieję, że właśnie zakończyliście ten trening na krześle z krzesłem, a teraz czas, żeby troszeczkę te mięśnie rozluźnić, rozciągnąć, ok? Nigdy nie kończcie treningu po prostu po ćwiczeniach wzmacniających. Słuchajcie, to jest bardzo taki relaksacyjny trening. Moglibyśmy go zrobić właściwie tylko ten, pomijając ćwiczenia wzmacniające, ale zakładam, że jednak zrobiliście ze mną tamten trening pomalutku. Unosimy ramiona do góry, w dół i tak opuszczamy swobodnie. Można zamknąć oczy. Uspokajamy oddech. Ok. Teraz nasze łokcie będziemy popychali do tyłu, tak jakbyście chcieli je wcisnąć w to oparcie krzesła. Klatka piersiowa do góry i możemy troszkę odchylić się w tył. I teraz do przodu zaokrąglamy plecy, tak jak przed chwilą w tym ruchu rozciągającym, który Wam pokazywałam w tamtym video. I znowu łokcie do oparcia lub po prostu chowamy je za plecami. Swobodnie. Nie próbujemy tutaj niczego, co jest niewygodne. Wdech i wydech. Zaokrąglamy plecy. Teraz kładziemy dłonie na krzesełku, siedzimy wysoko i rozciągamy lewą rękę do boku. Zauważcie, że ten łokieć jest obok ucha. Sięgamy najpierw do najwyższego punktu nad naszą głową, a potem delikatnie, tak jak gdyby zaokrąglamy ten ruch. Nie róbmy czegoś takiego, ok? Chodzi o to, żeby jednak te mięśnie rozciągnąć, wydłużyć. Dajcie sobie parę, dosłownie kilka sekund w każdej z tych pozycji. I teraz albo będziemy kładli ręce na kolanach, albo je skrzyżujemy za plecami i tym razem też bardzo pomału opuszczamy głowę do boku.
Nie naciskajcie rękami. Nasza głowa waży trochę, 10-11 funtów, także jak tylko ją opuścimy, to te mięśnie już na pewno wystarczająco się rozciągną. Ok? Ręce na kolanach, łokcie blisko do żeber i teraz będziecie spoglądali w prawą stronę i w lewą. Słuchajcie, to są również świetne ćwiczenia, które możemy zrobić właściwie wszędzie. Na przykład czekamy czasem w kolejce, na poczcie. Czasami na poczcie czas tak jak gdyby się zwalnia. Możemy udawać, że się rozglądamy i zafundować sobie kilka tego typu ćwiczeń, albo w samolocie, albo w biurze, gdziekolwiek. Zwłaszcza kiedy czujecie, że jednak te mięśnie zaczynają być spięte. Ok, teraz kolejny step. Obie dłonie dajemy za kolano, tak jakbyśmy chcieli obydwa ramiona otworzyć. Wdech i wydech. I zmiana strony. Też klatka piersiowa do góry, ramiona w tył i daleko od uszu. Wracamy tutaj do punktu wyjścia. Skrzyżujcie sobie jedną nogę, prawa noga i teraz lewa ręka, tak jak gdyby wędruje na zewnątrz i dosłownie ten sam ruch rotacyjny. Słuchajcie, te ruchy rotacyjne są fantastyczne, ale to też jest coś, co musicie skonsultować z waszym lekarzem, czy to jest coś dla was dobrego, ponieważ czasami osoby z osteoporozą muszą unikać większych ruchów rotacyjnych, także ja to wspominałam, że to jest wasza praca domowa sprawdzić, jakich ruchów powinniście unikać. Krzyżujemy drugą nogę i delikatny ruch w przeciwnym kierunku. Wdech i wydech. Świetnie. Słuchajcie, do następnych ćwiczeń rozciągających ja będę używała tą gumę, natomiast wy możecie, to może być ręcznik, to może być, nie wiem, kawałek jakiejś takiej dłuższej szmatki. Bardzo fajne ćwiczenie, żeby rozciągnąć klatkę piersiową. Unosimy ręce do góry i staramy się tą gumę czy ręcznik dosłownie wypchać za siebie. Jeżeli to jest niemożliwe, jeżeli te mięśnie są bardzo spięte, no to po prostu tyle, ile dacie rady. Może już tu poczujecie, że ten mięsień Was zatrzyma. Nie ma sprawy. Nie rozciągamy tej gumy jakoś specjalnie, ok? Bo one bardzo rzadko, ale mogą pęknąć. Także dosłownie starajcie się, jeżeli ona się tam delikatnie rozciągnie, to nie ma problemu, ale nie rozciągamy jej jakoś tak specjalnie. Ok, i opuszczamy. Super. Tak samo ten ręcznik czy gumę możemy użyć, żeby rozciągnąć tutaj mięśnie tylnej części nóg i nasze calves, ok? Też nie będziemy jakoś tego specjalnie rozciągać. Pomalutku unosimy nogę do góry, tak jakbyście piętę chcieli wypchnąć jak najdalej i przytrzymujemy. Jeżeli wasze kolano będzie delikatnie ugięte, to nie ma problemu. Ok? I trzymamy. Jakieś 30 sekund to jest taka magiczna liczba po treningu. Właśnie minimum 30 sekund staramy się przytrzymać każdą z tych pozycji, ale może to być nawet minutka. I oddychamy. Ok, pomalutku uginamy nogę i zmieniamy. Tak samo ugnijcie sobie kolano, będzie Wam o wiele łatwiej sięgnąć. I też rozciągamy. Jeżeli poczujecie, że w pewnym momencie, czasami 15 sekund wystarczy, to zaczyna być dość takie wygodne, to wtedy nogę unosimy. Nawet możemy 3 razy tak jakby dodawać sobie tego rozciągnięcia. Piętę wypychamy, a palce w naszym kierunku. Klatka piersiowa do przodu. Tego ćwiczenia nie możemy zrobić w samolocie. Chyba że siedzicie w biznes klasie. To może. Ale większość z tych ćwiczeń jak najbardziej. Ja zrobię dodatkowe wideo na ten temat. Ok. Ja odkładam tą band i maszeruję za krzesełko, bo chcę Wam pokazać jeszcze świetne ćwiczenia na rozciągnięcie pleców. Pośladki są nad stopami i teraz zobaczcie, robimy tak jak gdyby top, czyli górę stołu z naszych pleców, czyli opieramy ręce na krześle i nawet jeżeli będziecie czuli, że możecie pójść troszeczkę głębiej do ziemi, nie róbcie tego od razu. Mam nadzieję, że to widać, że moja kość ogonowa jest prawie w linii prostej z czubkiem głowy. Na chwilę chcę, żebyście zatrzymali właśnie tą pozycję. To nie tylko jest fajne rozciągnięcie pleców, ale na pewno czujecie też właśnie mięśnie tylne nóg i te mięśnie, jeżeli są napięte i ich nie rozciągamy, to wszystko jest połączone. To w konsekwencji odczuwamy jako ból kręgosłupa, jeżeli te mięśnie mamy bardzo, bardzo napięte. Także jeżeli macie tego typu problemy, to tą pozycję spokojnie możecie trzymać 2 razy po 30 sekund lub całą minutkę. Uginamy kolana, pomalutku wracamy i ostatnia grupa mięśniowa to będzie ten mięsień tu. Pomalutku ugnijcie kolana i łapiemy albo piętę, albo palce, popychamy miednicę do przodu, klatka piersiowa do góry. To ćwiczenie, jeżeli dacie radę zrobić w pozycji stojącej, świetnie. Jeżeli nie, moglibyśmy też się położyć na ziemi, na boku i najpierw rozciągnąć jedną nogę, potem drugą nogę. I oddychamy. Na pewno czujecie, jak z minuty na minutę to napięcie mięśniowe, nad którym pracowaliśmy w poprzednim treningu, dosłownie zanika. Pewnie będziecie gotowi powtórzyć to wszystko jeszcze raz, ale to już jutro. Teraz z boku, druga noga, ok? Może tylko sięgniecie dzisiaj do pięty, nie ma sprawy. Dalej popychamy miednicę do przodu lub palce do pośladków i miednica do przodu. W pewnym momencie, jak już te zdolności wasze balansowania będą lepsze, to pewnie nawet nie będziemy potrzebować krzesła. Kolejne fantastyczne ćwiczenie, które możemy zrobić wszędzie. Nawet jeżeli to będzie tylko to, a to będzie fajnie, fajnie po dłuższym siedzeniu na krześle od razu poczujecie się lepiej. Słuchajcie, wracam na krzesełko. Dziękuję Wam pięknie za wspólne ćwiczenia. Tak jak mówię, ten trening możecie swobodnie robić każdego dnia. To jest trening całościowy z rozciągnięciem. Jeżeli ten trening sprawia Wam trudności, to robimy go, robimy, powtarzamy, powtarzamy tak długo jak trzeba. Jeżeli ten trening wydaje Wam się za prosty, to słuchajcie, podzielcie się nim z kimś, kto wiecie, że potrzebuje jednak takie łatwiejsze ćwiczenia. Nie ma wymówek, potrzebujemy tylko krzesło i właściwie tylko to, butelka wody. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam do kolejnych ćwiczeń.